Hej siemanko, z tej strony Kongowy. Dzisiaj gramy w Minecrafta. Pokażę wam dzisiaj fajne różne build hacki. Zostawcie łapeczkę, subskrypcję. No i co? Zaczynamy. W pierwszym build hacku pokażę wam, jak można będzie fajnie zrobić ognisko wasze. Czy potrzebne nam jest tak. 3 na 3 platforma po pierwsze. Teraz bierzemy się za schodki. Tu schodek. Tak koło siebie muszą być w miarę. Tak jak ja to teraz robię, muszą być, żeby to dodało ładnego designu. Tak na pewno nie mogą być. Się wtedy będą ze sobą zlewać. Tak. Jeżeli mamy już taką platformę zrobioną, jeszcze weźmiemy to i tutaj w tej dłuższej części dajemy <clears throat> tak cegiełkę, płotek jeden taki z tego, potem dwa płotki drewniane na płotek koblowy. Teraz potrzebny nam będzie łańcuch, którym raz, dwa, trzy, pyk, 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 dobra. No jeżeli mamy już takie coś, teraz tylko jeszcze dodać ogniska i wyjdzie nam bardzo fajny efekt, który zaraz wam pokażę. Pyk, pyk, pyk i pyk. Dobra, patrzcie. Wychodzi nam bardzo fajny efekt ogniska, że tu niby jest coś się piecze, jakaś zupka, coś takiego i to naprawdę wychodzi bardzo fajny efekt. Moim zdaniem build hack bardzo fajny do wykorzystania na jakiś ogródek. Dobra, w drugim build hacku wam pokażę dwa fajne pomysły na zrobienie szafy. Dobra, tutaj shift. Teraz sobie podchodzimy. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Pyk, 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 pyk. Teraz tutaj ważne, żeby było tylko dwa miejsca i robimy tak samo. Raz, dwa, trzy, cztery. Pyk, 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 pyk. Dobra. Jeżeli mamy już takie coś, to teraz wam pokażę ten pierwszy. Pyk, pyk i pyk. Tak na zmianę. Teraz pyk, pyk i pyk. Że mamy już takie coś, gdy wtedy pod spodem się wkłada beczkę. Tu glowstone i tak.
To i teraz do góry tylko wystarczy dwie klapy dać. Raz i dwa. No i mamy już taką fajną szafkę. Mi się ona podoba bardzo. Ale mamy też taką drugą, taką już bardziej do magazynu. Gdyby ktoś bardzo lubił magazyny, to pyk, pyk, a, przepraszam, przepraszam, pyk. Teraz się podbudowujemy. Robimy dalej. To musimy zniszczyć na chwilę. Pyk i pyk. Teraz trochę podchodzimy. Pyk. Dobra, mamy. Czyli mamy już takie cztery skrzynki. Wtedy oczywiście skakujemy tutaj. Robimy raz. Robimy dwa. Niszczymy tamte skrzynki. No i żeby było jeszcze nie takie tego, to z tyłu, żeby było jasno w domu, dajemy glowstone'y. Dobra, klapę tylko zamkniemy. I to będzie się prezentowało tak. Ta szafa jest trochę gorsza, ale do magazynu bardzo się przyda. Dobra, trzecim lifehackiem wam pokażę, jak zrobić bardzo fajną kuchenkę. Dajemy dwa ogniska. Następnie tak to kładziemy. Dwa kłody, tylko ważne, żeby to było tak prosto. Teraz dajemy to tak. Tory na kłody. Oczywiście ważne, żeby wagoniki były z lejkiem. Musi być wagonik z lejkiem. Wtedy niszczymy to. Fajnie już to wygląda. Dajemy klapę. Jedną, drugą. Niszczymy to. Dajemy okap. I bardzo szybko mamy bardzo fajną kuchenkę i widząc, że tu można być ogień też. Można też tutaj się podpalić, więc trzeba też uważać. Ale to naprawdę super wygląda. Moim zdaniem temu lifehackowi daję mocne 10 na 10. Dobra, czwartym build hackiem będzie zrobienie ładnej wanny z ozdobami. Od razu po prostu robimy tak. To jest bardzo proste, to nie jest trudne. Najlepiej, żeby to były schodki kwarcowe, ale nie będzie źle, gdyby to byłoby też drewniane, więc dobra. Już mamy taką wannę. Wtedy musimy zabrać się za dirta. Dajemy to tak. Klapy, żeby nie było widać aż tak tego dirta, żeby dodało ładnego designu. Wtedy bambusy. Tyk, tyk. Ten o jeden więcej musi mieć. Dobra, i wtedy tylko jedna taka szafeczka.
Ze świeczkami. Teraz bierzemy zapalniczkę, krzesiwo. Zapalamy. Więc moim zdaniem to się bardzo ładnie komponuje, że świeczki, bambusy, tak trochę tej natury i sam w sobie piękna wanna, może się tutaj pięknie wykąpać po pracy w kopalni, więc moim zdaniem lifehack, build hack oceniam na mocne 9 na 10. Dobra, piątym i ostatnim lifehackiem będzie działająca umywalka. Do dozownika dajemy wodę. Następnie pień jako pomocniczy blok. Następnie tory. Wagonik niszczymy. Budowujemy to teraz klapami, żeby nam nie uciekł wagonik. Zaczep na linkę dajemy jako ozdobę. Guzik. Idziemy po drugiej stronie. Guzik jest tu, więc dajemy tutaj blok pomocniczy. Dajemy redstone. Dajemy redstone. Jeżeli dobrze pamiętam, to to jest gdzieś tu, tak? Dokładnie. Dobra, dajemy tak. Nie tu, tu, tu. Blok pomocniczy. Tak, i teraz powinno przez nasz mechanizm malutki, powinno teraz to zadziałać. Klikamy. Dokładnie. Tutaj nam teraz się pojawiła woda. Klikamy guzik. Już nie ma. To jest naprawdę lifehack, który oceniam nie 10 na 10, to jest 11 na 10. To jest taki build hack, że to jest niemożliwe. No dobra, pa. Hej, siemanko, do widzenia, pa.